Trzema skibami podorywkę. Podorywkę robimy 8 cm, nie głęboko. Głębiej nie potrzeba. Brat teraz przerzucił bieg na trójeczkę. Trzema skibami. Myślimy, żeby czwartą założyć, ale jest bardzo mokro w polu. Jest mokro i nie wiemy, czy by szło, no ale mówimy, że trzema, zawsze my orali na mokro i szło. Tam był pług poprzestawiany na zimę, orało się tak. O, takie wydmy. Tu już jest lepiej, bo jest dopiero pług ustawiony. Brat jedzie na następne wrota. Zobaczymy, co z tego będzie. Dopiero my przyjechali, objechaliśmy dopiero teraz jest piąty raz w koło. Zachwaszczenia dużego nie ma, no tu jest, bo tu jest dzika pietruszka. To wiadomo, że jest dzika pietruszka. Ale widać, że zajebiście idzie. Z drugiej to samo, głębokość, o, zobaczcie, jak kryje. Siądę sobie na pługu, żebym nie szedł. Zobaczcie, jak ładnie kryje. Trochę teraz trochę głębiej. No wiadomo, gdzie miększej to wchodzi. Kopci. Bo to jest bardzo pod górę. Ale idzie. Zobaczcie, jak idzie. Czwórką. Czwartym biegiem. Idzie jak pieron. Jeszcze się pług nie doczyścił po zimie. Ale idzie jak pieron. Brakuje tej czwartej skiby. O, tu jest już pod górę. I idzie jak burza. Zaraz go przestawimy na tym tutaj, na tej wajce, co tutaj jest. Przestawimy go w tą stronę, żeby głębiej, szerzej brał. Będziemy jeździć z trójką. Zaraz go poprzestawiam po mojemu. Zobaczymy, jak wtedy będzie brał.
A powinien iść zajebiście. Zobaczcie, jak kryje. No jak walnie, to walnie, no ale jakby orał cały czas czwórką, to by wyglądało inaczej. Tu jest bardzo twardo, bo ujeżdżone. Redukcja na tróję. Pług. Gruziądz. To był trzyskibowy, ale przerobiony jest na cztero. Teraz idziemy przestawimy pług na szerzej. Za chwilę się widzimy, jak będę przestawiał. No dawaj, ogień, kręć. Jak podniesiesz, to ci nie będziesz szedł wtedy. Poszerzymy go, żeby bardziej... Kurde, bym się nadział. Żeby bardziej szedł. Żeby bardziej przeszedł w tamtą stronę, żeby nie brał mało, tylko trochę więcej. Jest teraz trzy obroty. Dobra, będzie.
No, to teraz popróbujemy.
Jeszcze trochę, stój, wyczyść go.
No.
Tu jest, wyczyść go. Ta odkładnica się prawie doczyściła, ta już się doczyściła. Tutaj, o, już się prawie doczyszcza.
Pewnie.
Zobaczymy, jak to będzie. Ale już sporo zorane. Dwiema skibami to by jeszcze się... Dopiero byłaby połowa to. No nie połowa, bo by prawie było to samo, bo o jedną skibę. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, piszcie komentarze i będzie coraz więcej. Poszerzony pług. I jeszcze bardziej lepiej bierze, szerzej. Bierze prawie równo z ciągnikiem. Czwarta skiba by brała za ciągnikiem. Dojdzie mi bliżej. Czwarta skiba. I teraz tróją sadzi. I bardzo dobrze idzie. Zobaczcie, jak idzie. Jeszcze by można go przesunąć. Ale zobaczymy. Poprzestawiany pług. I zobaczcie, jak idzie. Jeszcze trochę by można go... Zobaczcie, jak idzie. Nie kłamiemy. Trójeczka bieg. Nie gazuj tak, bo się nie kryje. Za szybko. Zobaczcie, jak kryje.
Godzinę mamy, zaraz wam powiem. Godzina 22. Zobaczcie, o, godzina 22. Bardzo dobrze idzie. Mokro jest. 8 cm, 7 podorywka. Zajebiście idzie. Tutaj brat jeździ, za chwilę ja będę jeździł. Temperatura jest w normie. Jest wszystko dobrze. O, przypycha pług. Zobaczcie, przypycha pług. Ale idzie. Dojdzie do końca, dojdzie. Trójeczką oramy. Ja bym go jeszcze przestawił w tą stronę. Zaraz go przestawimy jeszcze. Czwóreczka. Przejeżdżamy na drugie wrota. Dobra. Przejeżdżamy na drugie wrota. Przestawimy go jeszcze, żeby fajnie szeroko brał. Nie wiem, o ile jeszcze można przestawić, żeby nie było strzalizny, nie robiło. Dobra, przestawiamy. To trzeba zrzucić, bo przypchało. O. Oczyszczaj. Ja go jeszcze przestawię delikatnie. Ale niewiele przestawimy, bo... Zobaczcie, kręcę korbą. Będzie, bo będzie za dużo i nie będzie dobrze krył. Wsiadaj i próbuj. Ja idę tam dalej, zobaczymy. Zobacz, jak idzie, zobacz to. Cały pług kryje. I zobaczcie, jak pług bierze, równo z ciągnikiem. Znaczy, równo z kołem. Lewym. Oczywiście tak powinien chodzić. I pług zabiera stąd liczmy, od tego. Zabiera meter 120 centymetrów. A wcześniej zabierał 90. Tak byłaby czwarta skiba 140, 150, jakby go rozszerzył na maksa. I zobaczcie, jak idzie pięknie. Napiszcie w komentarzach, czy wolicie vlogi, czy takie filmy po 4 minuty, że nic nie mówię. Bo moim zdaniem lepsze będą vlogi. Wiadomo, że ciągnik się tam troszkę gmera. No co się gmera? Tu gdzieś koło idzie, w tym miejscu. Nawet dobrze się... Dobre opony są.
Że się rozszerzają pod glebą. Wiadomo, gdzieś go przystawi. No wiadomo, podorywkę to tam tak samo przystawi, bo nie powiem, że nie, bo orałem w tamtym roku podorywkę trzema skibami na piachach. Teraz przełączył na czwórkę, zobaczcie, jak idzie. Wiadomo, że kopci jak lokomotywa, ale trzy skiby, pług rozszerzony na 140 i czwórą. <coughs> Cedzi mu jak. Gdzieś jeszcze z pół godziny to jeszcze nagram urywkę, bo nie będę nagrywał cały czas, zanim będę chodził. Będę chcę sobie poorać.